Jak zakończyć wojnę na Ukrainie? Odpowiedź nie jest taka trudna. Aby nastał pokój, Ukraina musiałaby zrzec się wolności i oddać przynajmniej wschodnią część swojego terytorium Rosji, która ciągle ma wszystkiego mało, poza rozbuchanym militarnym ego. To najprostszy sposób na zakończenie ukraińskiego dramatu. Oczywiście Ukraina tego nie zrobi, więc trzeba by porozmawiać o pokoju z Władimirem Putinem i próbować mu wytłumaczyć problem oraz coś obiecać. Tu należy postawić pytanie, czy obecnie po stronie rosyjskiej jest z kim rozmawiać? Komentarz Jana Piekło, byłego ambasadora Polski w Federacji Rosyjskiej.
Widzimy wyraźnie, że tam już nawet nie ma konsekwencji w komunikatach wysyłanych przez polityków z Kremla do świata i do Europy. Raz jest groźba użycia broni nuklearnej, drugim razem pojawia się stwierdzenie, że nie będzie użycia broni nuklearnej. No, stopień chaosu i niekonsekwencji jest taki, że trudno to traktować czy poważnie. Poza tym cała ta droga ewentualna jakiegoś dialogu z Rosją jest wybrukowana kłamstwami od samego początku i właściwie to nie jest partner wiarygodny. Myślę, że Zachód to rozumie, a przynajmniej rozumie to Waszyngton, rozumieją Kanadyjczycy, rozumieją Brytyjczycy, oczywiście rozumieją Polacy, a przede wszystkim Ukraińcy. I należy zawierzyć ich ocenie sytuacji i, i trzeba w tej chwili myśleć bardziej o tym, co będzie z Rosją po Putinie, niż o tym, żeby się dogadać z Putinem.
Niewątpliwie przywódcy wolnego świata mają trudny orzech do zgryzienia, ponieważ widać wyraźnie nadchodzący problem żywnościowy. Rosja i Ukraina są czołowymi eksporterami zboża i innych produktów rolnych, szczególnie do państw Bliskiego Wschodu i Afryki. Przedłużająca się wojna to niebezpieczeństwo głodu, a przynajmniej niewyobrażalnie wysokich kosztów produktów żywnościowych. Komentarz Marka Budzisza, eksperta do spraw wschodnich.
No tutaj mamy do czynienia z, z takim splotem szeregu niekorzystnych zjawisk. Wojna na Ukrainie jest oczywiście jednym z tych wydarzeń, zważywszy na to, że Ukraina odpowiada za gdzieś około osiem procent światowego handlu zbożem, no to to jest znaczącym dostawcą, ale to nie jedyny wypadek, no bo musimy pamiętać, że Rosja również wstrzymała eksport swojego zboża, a w innych krajach znaczących producentów żywności mamy do czynienia z suszą. Susza jest w Indiach, susza jest również we Francji. Francja to, warto przypomnieć, największy europejski, z Unii Europejskiej eksporter, eksporter zboża. Susza też jest w tym pasie Stanów amerykańskiego środkowego zachodu, w tym pasie zbożowym właśnie, tam z każdym dniem pogarszają się perspektywy zbiorów. To wszystko razem powoduje, że ceny na, na zboże, a inne artykuły żywnościowe są z tymi cenami powiązane, no, rosną w postaci skokowej. One, kontrakty terminowe na, na, na jesienną pszenicę wzrosły o sto procent od, od późnej jesieni ubiegłego roku do dnia, od, do dnia dzisiejszego. To oznacza, że cały szereg państw uboższych nie będzie w stanie zaopatrywać się w żywność, a one są silnie uzależnione od, od dostaw z zagranicy. W związku z tym będziemy mieli do czynienia z taką pandemią głodu, no i niestety również destabilizacji sytuacji wewnętrznej w wielu, wielu państwach na świecie. Cała północna Afryka jest od tego uzależniona. Widmo głodu stoi też przed rogiem Afryki, czyli Etiopią, Somalią i, i częścią Kenii. Tam nawet szesnaście milionów ludzi może, może po prostu nie mieć co jeść. Na to nakładają się wojny domowe, choćby w Etiopii, w Somalii, słabe państwo. No jednym słowem mamy do czynienia z taką generalną destabilizacją już obecnie sytuacji na świecie, jeśli chodzi o żywność, a perspektywy są jeszcze gorsze, no z tego powodu, że na Ukrainie trwa wojna. Ukraina nie będzie w stanie zasiać takiego areału ziemi jak, jak, jak zwykle. Tu się ocenia, że, że to będzie no, takie plony, które, które Ukraina zbierze w, w, w następnym roku, bo to nie mowa o, o perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, będą gdzieś o połowie, o połowę niższe niźli, niźli to, co w, nie, nie, przepraszam, będą znacznie niższe niźli to, co zwykle zbierano. No a jeszcze jest dodatkowy element, że Ukraina ma pełne magazyny, nie jest w stanie wywieźć tego, co ma. Tam żniwa się zaczynają w lipcu, czyli mamy raptem dwa miesiące. No to jest sytuacja dramatyczna.
Można przypuszczać, że Władimir Putin ma świadomość potęgującego się na świecie widma głodu i jest mu to na rękę, aby wymusić swoje warunki zakończenia wojny. Powstaje pytanie, jak mądrze prowadzić dialog z kimś takim jak Putin. Komentarz Pawła Zalewskiego z ugrupowania Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
To nie jest proste. Mądrze, to znaczy bardzo skutecznie popierać Ukrainę, dlatego że poparcie Ukrainy w jej niepodległości, w jej integralności terytorialnej, w jej granicach, a zarazem poparcie Ukrainy, tak aby ona weszła do Unii Europejskiej, jest w naszym żywotnym interesie. Trzeba stawiać Putinowi granice.
Dlaczego Rosja nie może być krajem demokratycznym, dającym swobody obywatelskie swojemu narodowi, tworzącym przyjazne relacje i w ten sposób budującym swoją potęgę na świecie? Komentarz Mariusza Staniszewskiego, analityka i eksperta Warsaw Enterprise Institute.
Generał Patton kiedyś powiedział, że popełniałem pewien błąd, myśląc o Rosji, o Rosji, ponieważ są oni rasy białej i uznajemy ich za Europejczyków. Natomiast tak naprawdę mentalnie Rosjanie nigdy nie byli Europejczykami i dla nich te nasze wartości są, czy, czy nasze wartości, czyli wolność, wolność jednostki, podmiotowość jednostki, wolność słowa, wolność prasy, demokracja. To nie jest, to nie są wartości, tylko są to w rzeczywistości antywartości, są to objawy słabości. I są to takie więzy, które, które przez chwilę, dwukrotnie w zasadzie próbowano Rosji nałożyć i zawsze się wiązały z, dla niej z porażką, z pewnym, z pewnym, z pewną smutą. Tak, tak było przed rewolucją październikową. No i tak było po roku dziewięćdziesiątym pierwszym, po upadku Związku Sowieckiego. W związku z tym, patrząc na Rosję, musimy się nauczyć tego, że mamy do czynienia z państwem, które z zasady rządzi się innymi kryteriami, po prostu inne ma cele. Obywatel, obywatel, mieszkaniec, <laughs> może raczej poddany państwa rosyjskiego, znaczy nie każdy, ale to chodzi o, o pewien model, o pewien model relacji państwo-człowiek. Nie wymaga od swojego państwa, czyli nie wymaga od Rosji, żeby ono było dla niego jakoś bardzo przyjazne. Ono wymaga, ono wymaga od niego, żeby było silne, żeby było w stanie realizować swoje cele, swoje cele imperialne. Przemoc jako taka w Rosji, przemoc oczywiście państwowa, taka instytucjonalna, nie jest w Rosji niczym szczególnym, jest wręcz przeciwnie, jest przemoc, siła, okazywanie tej siły, okazywanie tej przemocy jest dowodem na właśnie siłę państwa, na jego skuteczność, na jego potęgę. W związku z tym, jeżeli mamy do czynienia dzisiaj z tym, czym mamy na, na, na Ukrainie, z bestialstwem, ludobójstwem, to nie jest dla Rosjan czymś szczególnie dziwnym. Oni taki, taki rodzaj, taki sposób prowadzenia wojny uznają za normalny. To nie jest, nie chodzi tylko o to, żeby, żeby wroga pokonać, żeby, żeby zająć jego terytorium, nałożyć mu podatki i go i go opanować. Chodzi o to, żeby go pokonać także fizycznie, żeby go zniszczyć, doprowadzić do, do poziomu poddaństwa, do poziomu mm, y, biologicznej, fizycznej y, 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 podległości.
Niezależnie od tego, jaką Rosjanie mają mentalność, są geograficznie również w Europie i musimy umieć z nimi postępować tak, aby nie mieli ochoty na rozwijanie patologicznych pomysłów względem nas. A jaki mają rzeczywisty pomysł na dalszy przebieg wojny na Ukrainie? Komentarz profesora Jana Malickiego, dyrektora Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego.
No trudno być pewnym. Myślę, że nikt z komentatorów tak na sto procent, na sto procent tego nie powie, ale rzeczywiście wydaje mi się, że przynajmniej z punktu widzenia Rosji, skoro nie udało się dojść do Dniepru, zdobyć Kijowa, obalić rządu i z takim ogromnym trudem zdobywają kawałek za kawałkiem Donbasu, to sądzę, że rzeczywiście celem Moskwy teraz będzie, będzie doprowadzenie do, do właśnie walk pozycyjnych, stworzenia, utrzymania tej nitki, utrzymania tej nitki do Krymu na pewno, za, stworzenia, zatrzymania wojny na poziomie takiego szarpaniny pozycyjnej i na pewno zamrożenie konfliktu, ponieważ to pokazuje, że Rosji to się zawsze w każdym miejscu opłaca. Trzymanie Gruzji w kleszczach, trzymanie, trzymanie e, Mołdawii, trochę Ukrainy w, kle, w kleszczach przez Naddniestrze. No i trzymanie osiem lat Ukrainy po, po, po wojnie w Donbasie. Wydaje mi się, że to niestety będzie szło w tym kierunku. I teraz jest pytanie, czy armia rosyjska jest już na tyle wyczerpana, że nie może frontalnie uderzyć dalej i zdobyć więcej, no to wtedy tym bardziej ta wojna musi być zatrzymana, bo jak, bo jak już wiemy, przecież rosyjska armia straciła bardzo dużo czołgów na przykład i mają kłopoty i są już kłopoty produkcyjne. Być może nawet z punktu widzenia uzupełnienia uzbrojenia Rosji się opłaci, opłaci ro-, zrobić taki, taka, to się nazywa po rosyjsku pieredyszka w tej, w tej wojnie. Następnie jest wysoce mało prawdopodobne, żeby Putin zdecydował się na pełną mobilizację.
Niezależnie również od dalszych planów Putina trzeba przyznać, że skonsolidował świat Zachodu, a przede wszystkim umocnił Pakt Północnoatlantycki, który właśnie rozszerza się o Szwecję i Finlandię. Rosja reaguje w znany sobie sposób, czyli groźbami. Komentarz byłego ambasadora Polski w Rosji Jana Piekło.
No to już reaguje groźbami. Te groźby cały czas gdzieś słyszymy. Natomiast Decyzja Finów i Szwedów jest, zdaje się, już na stole jest nieodwołalna i to jest właściwie spełnienie scenariusza, który był zagrożeniem dla Rosji i można tak powiedzieć, że Putin powinien dostać nagrodę od NATO za to, że sojusz wzbogacił się o dwóch nowych członków.